Witamy na kanale Promotheus Polska.
Garnek stalowy z pokrywką kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czajnik lub kanka emaliowana kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Rondel lub patelnia emaliowana kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Naczynia kuchenne kosztują trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Patera lub deski do krojenia szklane kosztują dwadzieścia jeden złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czajnik elektryczny kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Naczynia z porcelany kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Słoiki kosztują dziesięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Słój szklany kosztuje dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Garnek emaliowany do pasteryzacji kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dwupoziomowy kosz na owoce i warzywa kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kosz na bioodpady lub pojemnik kuchenny kosztuje szesnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pojemniki na żywność kosztują osiem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zestaw trzech patelni kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Stolnica lub deski kosztują dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Karafka lub foremki do kostek lodu lub lodów kosztują dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Butelka filtrująca z wkładami kosztuje dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książki dla dzieci są dostępne w cenie siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książki w wydaniu kieszonkowym kosztują jedenaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Legowisko kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Akcesoria dla psa kosztują dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Mata samochodowa dla psa kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Klocki są dostępne w cenie dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Pluszak kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Czapka z daszkiem kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Poduszka ortopedyczna Aloe Vera kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Komplet pościeli bawełnianej kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
Poduszka Elan kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Poszewka dekoracyjna z frędzlami kosztuje czternaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolarki damskie kosztują dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Piżama męska kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bokserki męskie, dwa pak kosztują trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Plecak military kosztuje sto dwadzieścia dziewięć złotych. Blender wielofunkcyjny B L dwieście dwadzieścia kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Domek dla dzieci kosztuje trzysta pięćdziesiąt dziewięć złotych. Alkomat Lifestyle E A E zero zero jeden jest dostępny w cenie siedemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Zestaw garnków, sześć elementów, kosztuje sto siedemdziesiąt dziewięć złotych. Lokówka Curl Styler Lustr C sto piętnaście E kosztuje dwieście dwadzieścia dziewięć złotych.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.